Szóstego lutego odbyła się pierwsza inauguracyjna sesja Młodzieżowej Rady Powiatu Pruszkowskiego. Obrady rozpoczęły się ślubowaniem młodych radnych. Reszta sesji poświęcona była konstytuowaniu się Rady. I tak przewodniczącą Młodzieżowej Rady Powiatu Pruszkowskiego została Martyna Gabrielska. Jej zastępcami zostali Zbigniew Marchel i Cezary Lewiński. Na stanowisko sekretarza została wybrana Julia Margas, a funkcja rzecznika prasowego przypadła Laurze Pomykale. W obradach wzięli udział doświadczeni samorządowcy, przewodniczący Rady Powiatu Rafał Sieracki, który otworzył obrady, oraz starosta Krzysztof Rymuza, członek zarządu powiatu Agnieszka Kuźmińska i sekretarz Michał Landowski. Nie da się ukryć, że zarówno młodzi radni, jak i ich starsi koledzy byli podekscytowani perspektywą rozpoczynającej się współpracy.
Bardzo optymistycznie podchodzimy do tej współpracy i do utworzenia Młodzieżowej Rady Powiatowej. E, oczekiwaliśmy tego wydarzenia ze względu na to, że narasta coraz większa e, przepaść międzypokoleniowa e, i to nie jest kwestia mnie już w moim wieku, ale ludzie w różnicy wieku dziesięciu, piętnastu, dwudziestu lat już mówią zupełnie innymi językami. E, I stąd konieczność takiego stworzenia mechanizmu stałego kontaktu i stałych wymiany poglądów, abyśmy mówili jednym językiem, byśmy się uczyli nawzajem swoich doświadczeń i umożliwiali młodzieży lepsze poznanie działalności samorządu i tego, co się dzieje w naszej lokalnej społeczności.
Jak wrażenia po wyborze?
Przede wszystkim jestem bardzo szczęśliwa i chciałabym podziękować e, wszystkim za oddane na mnie głosy. Mam nadzieję, że to będzie udana kadencja i e, że zrobimy jak najwięcej się da.
A jakie masz plany?
E, Planów mamy dużo. E, Chcemy zaprosić kilka osób, chcemy zorganizować kilka rzeczy, ale co? No to najlepiej teraz nie mówić, nie zdradzać. Lepiej, żeby wszystko najpierw ustalić, wybrać odpowiednie projekty, a następnie później działać.
Jak twoim zdaniem będzie się układała współpraca pomiędzy waszą radą a Radą Powiatu Pruszkowskiego?
Mam nadzieję, że jak najlepiej się da i e, że dojdziemy wszyscy wspólnie do konsensusu i będziemy robić jak najwięcej projektów.
Jakie rady ma pan dla e, młodych radnych?
Myślę, że przede wszystkim warto być sobą. Myślę, że najważniejszą rzeczą jest oczywiście dotrzymywać swojego programu, swoich obietnic, bo oczywiście każdy tutaj z kandydatów składał pewne jakieś obietnice, walczył w kampanii wyborczej. Przede wszystkim radziłbym, żeby każdy był sobą, żeby realizował te wszystkie zadania, które wspólnie pewnie ze swoimi kolegami, koleżankami raz, razem wypracowali. No i sukcesywnie gdzieś wspólnie jak gdyby realizować te zadania, bo oczywiście ta cała idea to jest kwestia włączenia młodych ludzi, uczenia się jak gdyby kwestii społeczności, działania na rzecz drugiego człowieka, współpracy z drugim człowiekiem, więc myślę, że jest wiele tych takich cech i rzeczy, których Te wszystkie osoby, które biorą dzisiaj udział w Młodzieżowej Radzie, mogą się nauczyć i uczyć też innych, czyli takiego życia wzajemnego w społeczeństwie, realizacji wspólnych zadań na rzecz i dobro innego człowieka.
Jak widać, wszyscy oczekują zgodnej i owocnej współpracy. Młodzi radni co prawda nie zdradzili swoich planów na kadencję, ale potwierdzili, że będą się starali bardziej zaktywizować swoich rówieśników.
Może zorganizujemy jakieś e, spotkania informacyjne, e, może jakieś e, pikniki dla właśnie młodzieży z powiatu pruszkowskiego. E, no i media, media społecznościowe, które będą aktywne, mam nadzieję, e, i e, adekwatne do wieku odbiorców.
Przypominamy, że Młodzieżowa Rada Powiatu będzie lustrzanym odbiciem dorosłej Rady Powiatu. Wybierana jest na dwuletnią kadencję. Będzie spełniać rolę konsultacyjną i opiniotwórczą w kwestiach dotyczących młodzieży.